Tomasz YouTuber Sarara <laughs> w klubie. Pierwszy raz chyba jestem u ciebie, a tak z tym YouTuber to oczywiście żartobliwie. No niemniej to taki obrót sprawy, który chyba wydaje mi się jako ty gość z tym charakterem, o którym zawsze mówiłeś, o którym mówią twoi kibice, no to chyba nikt by nie przypuszczał, że to będzie taka twoja droga, dodatkowa oczywiście. Chyba że już główne źródło zarobku.
Siemanko, witam cię, cześć. W ogóle ponownie witać miło Wojtka z MMA News w świecie sportu walki, bo chwilowo zniknął. Także miło cię gościć, faktycznie jesteś u mnie po raz pierwszy. Na hasło youtuber ja się w żaden sposób nie obrażam, tylko przede wszystkim chcę być oczywiście traktowany jako fighter, że to jest ten fundament i to jest ten główny PR, który chcę się podpierać. A po prostu dodatkowa funkcja, jaką dzisiaj pełnię na YouTubie, w żaden sposób nie czuję się skrępowany, nie brzmi to źle. Choć faktycznie gdyby ktoś mi kilka lat temu powiedział, że będę YouTubował, będę YouTuberem, to bym się roześmiał głośniej niż teraz jestem gotowy to zrobić, ale tak, ale dwie funkcje sprawiają mi dużą radochę.
To jest wielkim zaskoczeniem i fakt, że podpisałeś kontrakt z KSW, które właśnie jako taki, ja to traktuję jako element negocjacji, bo generalnie to się uśmiałem, gdy Martin Lewandowski wspomniał jakby o tej medialności, czy może braku takiej medialności zainteresowania twoją osobą, bo to się zupełnie nie potwierdziło w momencie, kiedy właśnie ten kanał powstał właśnie Tomasza Sarary i no to była mocna weryfikacja. Może nie wiem, co do nich ostatecznie trafiło tak naprawdę, bo ty też masz swoje wymagania finansowe, o czym zawsze powtarzałeś, więc no wymagania, ale za to potwierdzenie, że jednak zainteresowanie twoją osobą jest, były.
Faktycznie trzeba, no dzisiaj muszę powiedzieć z dumą powiem, że ten potencjał medialny czy też marketingowy w mojej osobie był i faktycznie musiałem po prostu wziąć sprawy w swoje ręce, bo gdybym trafił do organizacji wcześniej i ta organizacja zaczęła mnie budować jako postać, jako personę, jako zawodnika i wcześniej trafiłbym do ludzi poprzez telewizję, poprzez mainstream, w jakim odbywają się gale, to prawdopodobnie dużo wcześniej świat poznałby Tomka Sararę wcześniej, a tak to co, no, tak jak powiedziałem, zrobiłem to we własnym zakresie. Cieszę się, że udowodniłem to, że faktycznie był w tym wszystkim, tak jak powiedziałem wcześniej, potencjał. No na dzień dzisiejszy to jest też tak, że mam bardzo taki pozytywny feedback, jak to się mówi w internecie, że jest anglojęzyczne słowo, że ten odbiór jest bardzo, bardzo pozytywny i nie ukrywam, że też mnie to jara. Oczywiście można powiedzieć, ta, prowadzę kanał, robię to dla siebie, mam to w dupie, co ludzie o tym myślą, tylko ja trochę nie miałem tego w dupie, to nie ma co ukrywać, że chodzi o taką interakcję z ludźmi, chodzi o to, żeby tutaj łapać więź i kontakt. Cieszę się, że mamy takie, pozdrawiam wszystkich swoich, jak to się mówi, subskrybentów, widzów, fanów, odbiorców, bo jest to zajebiste, co razem tworzymy.
Znaczy też właśnie takim kluczem chyba u ciebie jest taka, zawsze mi się wydawała taka naturalność, bo niektórzy się starają bardziej, niektórzy używają różnych zabiegów marketingowych, inni za to jeszcze płacą, żeby ich lubili, bo to też się zdarza, w sensie jakiś... A u ciebie to po prostu chyba zawsze wychodziło naturalnie, chyba to jest takim kluczem tak naprawdę.
No właściwie tak zawsze chyba najbardziej chłonnym towarem jest ten towar deficytowy, którego jest najmniej na rynku. I taka jest prawda, że chyba prawdziwości dzisiaj jest najmniej, tylko każdy lubi ubierać maskę i udawać kogoś, kim się nie jest, a ja bardzo chętnie na swoim kanale mówię o swoich wadach, zaletach, o tym, co jest dobre, co jest niedobre i faktycznie postawiłem na taką autentyczność, prawdziwość. Pokazuję tam siebie takiego prawdziwego, jaki jestem, z wieloma wadami, tak. Powinienem dla takiej kurtuazji, kultury trzymać język za zębami, nie przeklinać, czasem kogoś nie wyśmiewać czy nie obrażać, czasem kogoś propsować, jak to się mówi, ale ja to po prostu robię, bo chcę, żeby to było naprawdę, naprawdę prawdziwe.
To konkrety, to co tygrysy lubią najbardziej, czyli jak przebiegały negocjacje z KSW w takim razie? Czy były łatwe, czy były trudne, czy nie wiem, musieliście coś rozwiązać na macie, czy skończyło się pokojowo?
Odpowiem, co prawda nie odpowiada się pytaniem na pytanie, ale ja to tak zrobię, za chwileczkę z tego też wybrnę. Najlepszym menadżerem dla Tomka Sarary jest kto?
Tomasz Sarara.
Dokładnie tak, widzisz, wcale nie było to trudne pytanie, także ja tutaj ponownie wziąłem sprawę w swoje ręce. Jestem osobą znaną w środowisku, nie mam najmniejszego problemu złapać kontakt z którymkolwiek z trenerów, zawodników czy też promotorów. No i podobnie tutaj z Martinem Lewandowskim nie było problemu, żeby nawiązać ten kontakt. Umówiliśmy się na spotkanie w Warszawie. Te rozmowy od początku były przede wszystkim bardzo konkretne. Tutaj nie było gdzieś tam obiecywania sobie gruszek na wierzbie, tylko przesiedliśmy i ja również właśnie z racji też wieku, doświadczenia życiowego, zawodowego wiedziałem, jak taką rozmowę prowadzić. Ona była bardzo konkretna od samego początku.
Pewnie krakowskim targiem wziąłeś, pomnożyłeś razy dwa swoją stawkę i powiedziałeś, no to zróbmy to krakowskim targiem połowę i masz.
Krakowskim targiem jest razy 5, nie? A później dopiero dzielimy na pół. Także faktycznie od samego początku padły konkrety. Piłka chwilę później była po stronie Martina. Dał mi odpowiedź faktycznie ze swoją propozycją, poszukaliśmy się gdzieś na środku i one wcale, i te negocjacje wcale nie były ciężkie. W pewnym momencie wiedziałem, że jesteśmy już dogadani, a po prostu dopieszczaliśmy tam szczegóły tego kontraktu w innych kwestiach. To jest, powiedzmy sobie, najśmieszniejsze, że gdzieś tam się sprzeczaliśmy, nie mogliśmy porozumieć, ale tam w ogóle nie chodziło w pewnym momencie o pieniądze. Także poszło naprawdę gładko, muszę powiedzieć.
No więc tak, no zbliża się potencjał.
Jeszcze dodam. To właśnie była taka bardzo mocno merytoryczna rozmowa. Przychodząc na spotkanie, miałem naprawdę całą masę argumentów, które potrzebowałem wystosować właściwie za co chcę pieniądze, dlaczego chcę te pieniądze, za co chcę pieniądze i właściwie co ja wnoszę i co ja mogę wprowadzić, ile mogę dać również pieniędzy zarobić komuś. No i sobie to wymieniliśmy wszystkie za i przeciw, no i się udało znaleźć wspólny środek.
No i spotkało się to oczywiście z pozytywnym odbiorem w takim razie. A powiedz, no bo zbliża się ten, czy w ogóle coś było mówione, kiedy ty będziesz walczył? Czy ty masz jakieś życzenia względem tym, czy ty, no może raczej potrzeby, bo ty przecież wchodzisz jakby niejako w nowy rynek dla siebie. Czy to bardziej jednak organizacja ma oczekiwania i postanowiła, że tu i teraz, znaczy w sensie w danym terminie?
<clears throat> Powtarzałem też w trakcie naszych negocjacji, że dobrze by było, żebyśmy faktycznie strzelali do jednej bramki, żeby tutaj nie było robienia sobie czegokolwiek na złość, że Tomek, my chcemy cię widzieć na tej gali, a ja zgłaszam, że jest mi to nie na rękę, czy też odwrotnie, ja mówię, że chcę walczyć, a mimo Tomek, tu cię nie widzimy, damy cię gdzie indziej. Tylko jeśli mamy faktycznie strzelać do jednej bramki, to się wspólnie ugadywaliśmy na wspólny faktycznie termin i walki. I tak jest obrany, tylko że pewnie twoim kolejnym <laughs> pytaniem będzie kiedy. I mimo że jest on bardzo bliski oficjalnego ogłoszenia, no to dopóki to się nie stanie, ja również milczę.
Akurat moim kolejnym pytaniem miało być w kontekście rywala, ale pewnie do tego też bym doszedł. Natomiast tak, no fani chcą, mają pewne propozycje. Był Izu Ugonoh, który przegrał no w takim złym stylu. Wiadomo, że takie pojedynki pewnie chciałbyś toczyć z zawodnikami, którzy wygrywają. Jest wtedy większa nie tylko radość, ale i zysk jest większy z wygranej z kimś, kto jest aktualnie na tym, wiesz, po wygranej, no bo jesteś dobry jak twoja ostatnia walka. Jest jeszcze Szpilka, Artur Szpilka, którego chcą widzieć chyba w każdej formule tak naprawdę, już nieważne w jakiej, MMA, kickboxing, box, znaczy no w zasadzie to chyba tam, no nie wiem jakby to, w której miałoby być w ogóle formule, ale czy na te pojedynki jesteś otwarty? Wiem, że to jest takie pojawiające się często pytanie, niemniej trochę je utrudniłem w kontekście tych formuł na przykład.
Jasne, walka z Izu to jest taka, powiedzmy, dość mocno oczekiwana walka przez publiczność i ja na tę walkę też jestem gotowy podjąć. Zdradzę tylko, że jednym z takich tutaj argumentów, kiedy ustalaliśmy pewne warunki kontraktu, bo ja również gdzieś tam od samego początku włodarze również pytali, czy ja taką walkę bym stoczył i ja na tą walkę jestem gotowy. Jedno co zaznaczyłem, że nie chcę taką walkę jako walkę numer jeden, że potrzebuję troszeczkę też wejść w tą grę, złapać jak najwięcej czasu, żeby się tych nowych elementów, nowych płaszczyzn uczyć i jak najbardziej jestem do takiej walki gotowy. Mało tego, Izu zaliczył ostatnio porażkę i ta walka, myślę, że również wśród publiczności w jakiś sposób straciła troszeczkę na wartości. Fajnym byłoby planem na to, że faktycznie ja wygram walkę, czy też dwie, Izu zdąży się co nieco odbudować, bo uważam, że gdzieś to był troszeczkę wypadek przy pracy, nie ujmując absolutnie nic Markowi Samociukowi, bo naprawdę odjebał kawał dobrej roboty, udowodnił, że również jest fighterem prawdziwym z krwi i kości, że ma charakter, że ma jaja, że ma umiejętności, bo potrafi wygrywać z tak dobrymi rywalami. Więc fajnie, że pojawia się kolejna nowa postać. Myślę, że jest dobry moment na to, żeby Izu troszeczkę, mówię, starł lekką plamę na honorze. Choć to nie jest plama na honorze, to jest po prostu porażka, part of the game, dokładnie tak. Ale tak, ale ja na tę walkę z Izu myślę, że gdzieś tam niebawem będę, na tę walkę prawie już jestem gotowy, ale żeby ona miała jeszcze większego smaku, faktycznie może na to co nieco jeszcze poczekajmy. Artek Szpilka ma przede wszystkim teraz pojedynek bokserski z Łukaszem Różańskim. No i pewnie w zależności od tego, jak potoczy się ten pojedynek, tak również potoczy się kariera Artka. No jeśli by tą walkę przykładowo przegrał, no to faktycznie pytanie, czy jeszcze ma czego szukać w boksie, czy faktycznie, czy może wtedy czy udałoby się włodarzom innych organizacji MMA, dla przykładu KSW, Artka podkupić, skusić walką w MMA. Pytanie później, czy on będzie na taką walkę chętny. Powiedzmy sobie tak, ja jestem dość mocno otwarty na różnego rodzaju propozycje.
Artek wiem, że skupia się na boksie, ma teraz ważne wyzwanie, na pewno jest ukierunkowany tylko pod tym kątem, więc nie wybiegajmy aż tak daleko w przyszłość.
Tobie nie trzeba słodzić i nie trzeba być, jakby nie szukasz potakiwaczy, ja też nie jestem taką osobą, natomiast zdecydowanie dostrzegam w twojej osobie taką wartość dla KSW, że bardziej by im zależało na tym, żebyś wygrywał niż przegrywał. No chyba, że nie wiem, może wasze relacje byłyby takie, że ktoś chciałby ci zrobić na złość, ale o tym mówiłeś, że dyskutowaliście o tym. Więc zakładam, że masz wygrywać i pewnie rywal, biorąc pod uwagę twój bazowy styl i doświadczenie w MMA, w którym powiedzmy zawodowo zaczynasz, no po prostu zaczynasz w zawodowym, więc będzie to rywal taki zdecydowanie w zasięgu. Więc jak to jest właśnie w ogóle, na jakim ty jesteś etapie zaawansowania, bym powiedział, w nabywaniu tych nowych umiejętności, bo z jednej strony jako fighter musisz mieć takie nieposkromione ego, które mówi jestem najlepszy na świecie, a z drugiej strony właśnie o tych przytakiwaczach nie można mieć przy sobie takich ludzi, którzy powiedzą nie, Tomek, ty jesteś gotowy, super, jest wszystko, jesteś zajebisty, bo to jest właśnie, to jest to takie zgubne i ty też musisz rozgraniczyć, to ego się rozgranicza na różne ego, tego gościa najlepszego na świecie i tego, który jest świadomy. I właśnie jaka jest twoja świadomość tego momentu, w którym jesteś, nabywaniu tych umiejętności?
Tak jak wspomniałeś, że czasem po prostu wielokrotnie się powtarzają pytania, wielokrotnie również powtarzają się moje odpowiedzi, bo faktycznie tu się również powtórzę do tego, że tak, faktycznie ja mam bardzo dużo pewności siebie, wierzę bardzo mocno w siebie, głęboko w siebie. Zawodnicy sportu walki bardzo często to jest taki zwykły samiec alfa, który po prostu chce mieć wszystko, wszystko pod kontrolą, wszystko, wszystko zależne od siebie, zawsze wygrywać, zawsze być najlepszym. Ja również do tego typu ludzi należę. I tu się powtórzę również, że bardzo często też powtarzam, że mam bardzo dużo pokory do tego, co robię, do nowych styli bazowych, jakich ja się uczę. Wiem, jakie one są trudne, jak doświadczeni zawodnicy potrafią mieć nade mną bardzo dużą przewagę, ale co, no ale cały czas nie zapominając tej pierwszej części wypowiedzi, samiec alfa nie odpuszcza i cokolwiek by się nie działo, to będę gryzł matę, gryzł liny, gryzł siatkę, klatki, wszystko co robię, żeby tego nie oddać. I oczywiście wiem, jakie to jest trudne, ale z dużym zapałem, z dużą motywacją, mobilizacją podchodzę do ciężkiej roboty i no i co, no i zaraz będziemy niedługo oceniać efekty tej pracy.
No więc tak, było to takie powiedzmy medialne połączenie twojej osoby i postaci Mirosława Oknińskiego, który miał ciebie prowadzić. Ostatecznie jesteś właśnie tu w swoim teamie, za nami Sebastian Kotwica, który też jest chyba współodpowiedzialny, tak, za prowadzenie ciebie. Jak to jest? Dlaczego właśnie nie Mirosław Okniński, dlaczego Sebastian Kotwica? I też zaskakujący jest fakt, że Sebastian Kotwica no jednak jest tym zawodnikiem bardziej mobilnym, bo mniejszym wagowo, lżejszym. Ty jesteś cięższym. No Mirosław w tym względzie, że on zawsze oficjalnie mówił o tym, że on jest zainteresowany przede wszystkim właśnie wagą ciężką. No i jak to jest właśnie? Jak się odnajdujecie, jak się docieracie też z Sebastianem, z kimkolwiek tam jeszcze właśnie trenujesz, o czym mi pewnie powiesz.
A propos jeszcze mojego kanału na YouTube, wczoraj kręciliśmy taki odcinek, który gdzieś tam niebawem pewnie wyjdzie na światło dzienne. Dzień z życia Tomka Sarary. I tam właściwie to nie jest jakiś specjalnie ułożony dzień hardkorowy, żebyście zobaczyli, jak ja muszę pewnego dnia ciężko zapierdzielać, żeby tutaj wszystko trzymać w ryzach. Tylko to był po prostu zwykły, w cudzysłowie, szary dzień, choć wcale nie był szary, gdzie naprawdę ja robię zawsze dwie jednostki treningowe, dużo spraw związanych z rodziną, z załatwianiem pewnych spraw. To z rana do wieczora naprawdę cały czas orka, naprawdę na bardzo wysokich obrotach. No i tutaj przede wszystkim problemy logistyczne z racji Kraków, Warszawa, duża odległość, a ja tych treningów robię codziennie po dwa dziennie. Oprócz samego Sebastiana, z którym tutaj współpracuję na miejscu, czyli fachowca od MMA, jest tak samo trener od przygotowania motorycznego, jest trener od stójki, Tomek Mamulski. Ja całą ten swój sztab ludzi mam tutaj na miejscu, gdzie czas jest moim takim bardzo dużym towarem deficytowym i żeby to przede wszystkim w ogóle miało rację bytu, to ja muszę być na miejscu. Musiałem się przenieść do Warszawy, a na dzień dzisiejszy jest to niemożliwe. Sebastian jest bardzo dobrym trenerem, jest bardzo dobrym zawodnikiem. Tak jak wspomniałeś, jest ode mnie mniejszy gabarytowo, a ja oczywiście potrzebuję trenować z ludźmi tutaj swojego pokroju. I podobnie jak Mirek. Mirek z racji też już tutaj gorszego stanu zdrowia, to już nie jest, mówię, na tyle sportowiec, żeby mógł ze mną ćwiczyć. On po prostu mi te treningi prowadził z boku, kiedy ja wykonywałem te ćwiczenia przykładowo z Szymonem Kołeckim czy z innym wielkim klocem. I podobnie jest tutaj w Krakowie. Nie brakuje takich trolli moich gabarytów i faktycznie takie osoby przychodzą, którzy są podopiecznymi Sebastiana, czy też innymi zaznajomionymi zawodnikami z Krakowa, trenującymi MMA, którzy mnie tutaj wspierają w tych przygotowaniach na treningach.
To skupmy się w takim razie wobec, jakby pójdźmy w kierunku też twojej współpracy teraz z KSW, bo gdzieś tam mi mignęło, że ty jesteś otwarty również na pojedynki w innych formułach, no bo przecież tak, jest kickboxing, teraz pojawiały się bardzo modne walki na gołe pięści, jest MMA, jest boks, o którym też szeroko mówiłeś. I jak to wygląda? Czy właśnie tak sobie to ustawiłeś, żebyś w jakiś sposób jednak był takim wolnym człowiekiem, a nie uwiązanym, pytającym się o wszystko, czy mogę?
Nie, no umówmy się, że też gdzieś tam negocjacje prowadziliśmy na tyle elastycznie, że na pewne punkty musiała przystać organizacja, na pewne musiałem przystać ja i tutaj jednym z ważniejszych czynników kontraktów, zapisem jest to, że ja jestem zawodnikiem organizacji KSW i żeby się gdzieś tutaj bawić walkami w innych dyscyplinach czy w innych organizacjach, ja chyba nie bym miał ani na to czasu, siły, ani przede wszystkim możliwości związanych tutaj z tym, po czym się podpisałem.
Czyli raczej jak tam gdzieś się przewinęło coś odnośnie walk na gołe pięści, to było takie w stylu, że no, że jesteś otwarty, nie odmawiasz niż bardziej niż to, że to zrobisz, tak?
Dokładnie tak. W ogóle ja od samego początku powtarzam, że to nie jest jakaś dla mnie turbo zajawka pizgać się gołymi piąchami, bo gdzieś tam różne są opinie, że to jest jednak sport, tylko że bardziej hardkorowy, no bo jednak gdzieś tam oparty na pewnym regulaminie i zasadach i jasne, ale chyba to nie jest sport, który przede wszystkim ja chcę uprawiać, więc bardzo często padało sformułowanie z mojej strony, że ja tego nie chcę robić, mogę dać się kupić, a cieszę się, nie muszę się dawać kupować, nie wszystko dla pieniędzy.
Z jednej strony byłaby to jakaś zajawka, jasne, że tak, ja lubię też ten hardcore i tak dalej, ale chyba już nie.
Tak, znaczy w ogóle to a propos co powiedziałeś, że dopisuje się jakby tą łatkę sportu do walk na gołe pięści. Generalnie jak ktoś coś chce sprzedać, to musi sobie to zawsze wytłumaczyć, więc dopiszę do tego jakąkolwiek filozofię, to tak a propos. A okej, to z takich ciekawostek, no bo cały czas właśnie te negocjacje były, one też trwały z różnych powodów, ani nie było takiego czegoś odpowiedniego dla ciebie. Dwa, że właśnie miałeś pewne wymagania, które też nie każdy chciał im sprostać, czy by nie był w stanie na przykład. Gdyby była taka sytuacja, to jest czysto w ogóle abstrakcja teoretycznie, gdybyś był w takiej sytuacji pod ścianą, że chcesz walczyć, ale nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. Ostatnio rozwija się rynek freakowy i ktoś ci tam proponuje pojedynek sportowy, ale na gali freakowej właśnie. I co robisz?
Biorę, powiedzmy sobie biorę. Jeśli ja robię walkę sportową na gali freakowej, no nie byłaby to wymarzona przeze mnie platforma do walki. Chciałoby się walczyć na największych sportowych galach, ale umówmy się, ja już od jakiegoś czasu powiedziałem sobie, że Tomek, faktycznie trzymanie tego upartego osła pod skórą, to daleko, daleko nie zabrniesz. Dla przykładu właśnie to była też decyzja związana z otwieraniem kanału na YouTubie, że to trzeba troszeczkę zmienić pewne rzeczy takie, które były w głowie, wydawało się, że one już nie podlegają żadnej zmianie. Ja też byłem swojego czasu bardzo mocno nadąsany na to, co się działo na polskim rynku, tylko że możemy się obrażać wszyscy, cały świat się może na to obrazić, ale to i tak mimo wszystko będzie się działo, czy mi się to podoba, czy nie podoba, czy będę z tym zgadzał, czy nie zgadzał, to po prostu zakotwiczyło się tak mocno sporta walki, niestety polski, że zwróćmy uwagę, co się dzieje. Właściwie nie ma prawie żadnej organizacji, w której nie występowaliby freak fighterzy, bo każda organizacja, już zaczynając od Fame'u, gdzie właściwie to jest główna struktura, kolejna organizacja Hype, dobrze mówię, nie przekręciłem nic. No dokładnie, no Fen wprowadza teraz walki.
Jesus.
Proszę, no właśnie, nie?
Tylko sport, tylko sport. Paweł Jóźwiak.
Nie, no jasne, no ale tutaj to, co Paweł Jóźwiak mówi, to gdzieś tam można brać pod uwagę, że nie zawsze musi mieć poparcie w czynach. No ale faktycznie również Fen, również Andrzej Wasilewski organizując najbliższą nadchodzącą walkę, Szpila Różański, rzucamy wyzwanie influencerom, zgłaszajcie się do nas i tam też również jest całe zaplecze. No MMA VIP Marcina Najmana, również gala oparta tylko na frikach. Więc gdybym ja powiedział cokolwiek innego, to właściwie chyba już nie byłoby za bardzo gdzie walczyć w tym kraju. Pomalutku.
No to prawda. No niemniej jakby nie masz tego problemu i znalazłeś swoje miejsce. Natomiast, o właśnie, widzisz, takich ciekawostek jeszcze zapytam, bo na przykład przejawiało się nazwisko Josha Barnetta, o którym zapomniałem. To by było dobre. Oczywiście on ostatnio walczył tu na gołe pięści. Myślę, że chociaż sam nie wiem, co jest droższe. Walka na gołe pięści powinna być, czy walka MMA. Sam już nie wiem, czy Josh Barnett byłby droższy w MMA, czy w ogóle na przykład tak samo w kontekście twoim właśnie, jak to by było? Co musiałoby być droższe?
Co musiało być droższe? Co musiało być droższe? Już nawet chyba nie chcę robić tutaj punktów odniesienia, co musiało być droższe. To po prostu byłoby drogie, jedno i drugie byłoby drogie, bo po prostu wymaga to ode mnie bardzo dużego zaangażowania. I to już pomijając zaangażowania, że ja muszę ciężko trenować, ja muszę poświęcać swój czas. Jeśli poświęcam swój czas, to prawdopodobnie poświęcam go z racji momentu, w którym pewnie zarabiam pieniądze i gdzieś tam robię sobie taki bilans zysku, strat. Wiem to, co potrafię zarobić bez przygotowania do walki, jakie to są sumy, z czego muszę zrezygnować, co mi odpadnie, no i na co muszę tak ciężko zapracować, więc powiedzmy bardziej gdzieś tutaj nie staram się porównać, co będzie droższe. Tutaj ktoś płaci też za mój czas, za moją pozycję, za moją osobę, za to, nad czym pracuję 35 lat, 36 właściwie lat pracuję nad swoją pozycją i już pomijając, na co dzisiaj będziemy ją gdzieś tam przekwalifikowywać, w jaki sposób będziemy zarabiać, no to ma swoją cenę.
Ostatnio Bartosz Batra powiedział, że kickboxing ma się bardzo dobrze. Jeżeli jesteś dobry, to kickboxing ma się dobrze. W sensie są dobre walki i ty masz dobre walki. I na przykład jest taki pojedynek Wrzosek kontra Badr Hari, który jest rewelacyjnym pojedynkiem dla polskiego fana. Bardziej na odbudowanie zdecydowanie dla Badra Hariego. Co sądzisz o tym pojedynku i w ogóle jak go dostrzegasz? I mam nadzieję, że to będzie coś innego niż 50 na 50.
<coughs> Fajnie, że ty to zaznaczyłeś, bo ja tutaj zaraz bym został obstrzelony, wiesz, że tu, że nie wiem, że to dokładnie, że nie wiem, że zazdrosny czy zawistny, ale również muszę pod takim twoim zdaniem się podpisać, że prawdopodobnie jest to walka, organizacja tak prowadzi, Badra i swoich zawodników, że gdzieś tam dobierają rywali w ramach potrzeb samej organizacji.
Ja mogę, mnie nie widać.
I obstawiam, że dla Badra ma być to walka na odbudowanie. A z kolei dla Walka ma być to walka szansa na wielką karierę. I tak chciałbym, żeby chyba wszyscy mieli świadomość, że do tego trzeba podejść. Badr chyba nigdy w swojej karierze nie miał kilku porażek z rzędu, a to się umówmy. Dwie z Rico Verhoevenem, ostatnia jeszcze z Agdebuim i nie wiem, czy tam poprzednia jeszcze nie była również jakąś porażką, czyli tam chyba...
Przez kontuzję.
Coś tam właśnie było, nie wiem, czy Badr po prostu nie zaliczył 4 porażek z rzędu, co jest czymś w ogóle jakimś totalnym faux pas, to jest w ogóle niewyobrażalne, bo chyba przez całą karierę się mu to nie zdarzyło. A dla Arka tym samym jest to bardzo duża, duża, duża szansa. I choćby ta szansa, niech każdy ocenia we własnym zakresie. Część szansy, średnia szansa, duża szansa, olbrzymia, ta szansa jest i po prostu grzechem byłoby z tej szansy po prostu nie skorzystać. To będzie bardzo trudny pojedynek, to na pewno będzie bardzo ciężka walka. No ale takich walk się nie odmawia, powtórzę się, każdy z tej szansy byłby korzystać, bo jakakolwiek ona by nie była, niech to będzie dobra strategia, dobra taktyka, niech to będzie lucky punch, cokolwiek, whatever, niech się po prostu Arkowi uda. No i faktycznie to ma prawo go wywindować dużo, dużo wyżej.
No to ostatnie pytanie kończące. Ja wiem, że dla was to jest praca, dla mnie to by była tylko i wyłącznie przyjemność, ale ktoś by mi tutaj, bo z racji faktu, że przyjechałem tu kawałek drogi, ktoś by mi tu na jakiejś takiej dynamice zrobił jakieś takie 15-minutowe tarcze, żebym się chociaż poruszał, bo tak siedzę w tym samochodzie i wiesz, jeżdżę i w ogóle ktoś będzie chciał, czy nie, czy mam jechać już sobie.
Ale patrz, patrz jak do kamery, tak żeby się nie dało odmówić.
Presja, słuchaj, presja.
Ale już jestem za stary, żeby się na taką presję dawać złapać. Akurat ja mam swoje plany gdzieś tutaj, żona czeka, także ja też tutaj złapię za telefon, zaraz tutaj udowodnię, że wiesz, że naprawdę mam.
O, już dzwoni.
<laughs> Że mam, ale zaraz zapytam Sebastiana, jak on jest czasem i faktycznie gdzieś oddam się w dobre ręce, bo ja niestety kolejny szary dzień, czyli znowu obroty, obroty.
Dobrze wybrnąłeś.
<laughs> Czarny pas mam w tym.
Dzięki, dzięki.
<laughs> Dziękuję.